Cześć, tu Radosław. Dzisiaj jesteśmy w Berdyczewie. No pewnie wszyscy znacie, albo przynajmniej kiedyś słyszeliście, czy czytaliście, pisz pan do mnie na Berdyczów, albo pisuj do mnie na Berdyczów. Berdyczów to już jest Wołyń. To już jest ta część Ukrainy, której Polska nie zdobyła, ale dostała w wianie w ramach Rzeczpospolitej Obojga Narodów po Unii Lubelskiej. Czyli tysiąc pięćset sześćdziesiąty trzeci rok Wołyń staje się częścią Polski. A ruscy książęta tutaj zamieszkujący stają się polską szlachtą. I tak właśnie dzieje się chociażby ze sławnym rodem Tyszkiewiczów, do których właśnie należy Berdyczów. Później, w perspektywie kolejnych dwustu lat, w końcu znajdzie się on w rękach Radziwiłłów. I to, co Radziwiłłowie osiągną w osiemnastym wieku, to niesamowity przywilej królewski, nadany w połowie tego wieku, gdzie w Berdyczewie będzie odbywać się aż dziesięć jarmarków. dziesięć jarmarków to jest coś niesamowitego, bo na przykład w takim Krakowie odbywały się dwa, we Lwowie trzy. I w tym momencie Berdyczów stanie się centrum handlu między wschodem a zachodem. Wtedy to był po prostu środek Europy. Będzie konkurował aż z Lipskiem, a kupcy będą przyjeżdżać i z Włoch, i z Arabii, a nawet z Hiszpanii. No i właśnie ci wędrowni kupcy, e, będą tym, co stworzy tą legendę pisz do mnie na Berdyczów, bo oni po prostu cały czas w drodze, ale średnio co dwa trzy miesiące trafiali tutaj do Berdyczowa. I dlatego mówili, żeby pisać do nich na poste restante Berdyczów i odbierali listy w Berdyczowie. No ale taki list możemy odebrać albo i nie odebrać. I chyba z tego skorzystał Juliusz Słowacki, kiedy w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku pisze poemat Beniowski, używa tam takiego porównania, e, pokazując, jak to Beniowski nagle stracił narzeczoną, gdy stracił wioskę. E, powiedziała mu adieu, czyli pisuj do mnie na Berdyczów. No i coś jest z tym właśnie, że ten Berdyczów tak na tych pisarzy potrafi natchnąć, bo jesteśmy właśnie przy pięknym barokowym kościele Świętej Barbary, ponad trzystuletnim. I z czego on najbardziej słynie, to z tego, że w tym właśnie kościele niecałe dziewięć lat po publikacji Beniowskiego Juliusza Słowackiego pojawił się Honoriusz Balzac, żeby wziąć ślub z Elżbietą Hańską. No jak przekonana katoliczka brała ślub u siebie na parafii, a właśnie pochodziła z Berdyczowa. I coś z tego pobytu Balzaca zostało w Berdyczewie. Bo dosłownie siedem lat po tym ślubie, który on tu brał, rodzi się tutaj wielki pisarz. Wielki angielski pisarz polskiego pochodzenia, o którym opowiemy za chwilę.
I tym pisarzem, który urodził się w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku w Berdyczewie, był Józef Konrad Teodor Korzeniowski, znany bardziej jako Joseph Conrad, autor między innymi Jądra Ciemności czy Lorda Jima. I tu właśnie, na terenie klasztoru Karmelitów Bosych, znajduje się jego muzeum. Na końcu filmiku zobaczycie zdjęcia, bo naprawdę warto je zobaczyć. Niesamowita historia i też niesamowita rodzina Korzeniowskich, która utraciła ziemię w powstaniu listopadowym, a stąd z Berdyczewa musiała wyjechać w związku z powstaniem styczniowym. I to, co jest niezwykłe, to to, że to muzeum mogło powstać w tym miejscu, w klasztorze Karmelitów Bosych. Przed chwilą odbyłem <laughs> parogodzinną rozmowę z ojcem Pawłem, jednym z pięciu ojców karmelitów, którzy są dzisiaj tutaj w Berdyczowie. I co ciekawe, gdy karmelici tutaj przybyli, prawie czterysta lat temu, było ich sześciu. A wszystko wynika to z tego, że wspominałem wam, iż Berdyczów należał do rodu Tyszkiewiczów. Otóż kniaź Tyszkiewicz, Janusz Tyszkiewicz, będąc w niewoli tatarskiej, miał sen, w którym przyśnili mu się zakonnicy, którzy modlą się o jego uwolnienie. I po uwolnieniu, gdy dotarł do Lwowa, zobaczył karmelitów bosych i zrozumiał, że to właśnie ci zakonnicy mu się przyśnili. I podarował swoją twierdzę, fortecę berdyczowską na klasztor, w którym właśnie się znajduje. Klasztor Karmelitów Bosych w Berdyczewie. Niesamowita historia, bo karmelici bosi wprowadzają się tutaj i praktycznie od razu muszą uciekać. Od razu muszą uciekać przed rewoltą Chmielnickiego. Później wracają tutaj dopiero w tysiąc siedemset dwudziestym drugim roku, ponieważ potomkowie fundatora nie chcą im tego klasztoru oddać. Trwa normalnie proces sądowy. Ale co jest przepiękne, w końcu trafia tutaj do nich z powrotem do, e, ten klasztor, to sanktuarium już wtedy. Sanktuarium Matki Boskiej Berdyczowskiej. Kolejny święty obraz, replika Matki Boskiej Śnieżnej, tak jak w Latyczewie.
I ten obraz już w tysiąc siedemset pięćdziesiątym szóstym roku zostaje koronowany. Zostaje uznany za święty przez papieża. Matka Boska i Dzieciątko na tym obrazie otrzymują korony. I co ciekawe, te korony przyjeżdżają tutaj już w tysiąc siedemset pięćdziesiątym trzecim. Także trzy lata trwa przygotowanie do tego wielkiego wydarzenia, na który trafi tutaj dwieście tysięcy osób. Będzie zbudowane osiem bram ołtarzy, ufundowanych przez wielkie rody w okolicy, a samych duchownych i szlachty będzie ponad dwadzieścia tysięcy zgromadzonych pod zadaszonym ołtarzem. I w tysiąc siedemset pięćdziesiątym szóstym Matka Boska otrzyma te dwie korony. Korony papieskie. Obraz stanie się świętością. I przyda się to już chwilę później, ponieważ dwanaście lat później, w tysiąc siedemset sześćdziesiątym ósmym roku, późniejszy bohater wojny o niepodległość Stanów Zjednoczonych, KazimierzPułaski, zostaje rozbity przez rosyjskie wojska pod Żytomierzem. I trafia właśnie tutaj, do klasztoru ojców karmelitów bosych, gdzie przez siedemnaście dni broni się przed wojskami rosyjskimi i w końcu zawiera rozejm i odchodzi z bronią w ręku. A jest to możliwe tylko i dzięki temu, że klasztor został bardzo mocno ufortyfikowany przez niejakiego Jana de Witt, komendanta twierdzy w Kamieńcu Podolskim, o której opowiem innym razem. Dzięki temu wytrzymuje to oblężenie. I historia klasztoru trwa jeszcze prawie sto lat. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym, gdy car niszczy wszystkie klasztory na terenie Cesarstwa Rosyjskiego, ten klasztor w Berdyczowie zostaje rozwiązany, a ojcowie karmelici z niego uchodzą do Polski. Co ciekawe, święty obraz tutaj zostaje. Tutaj zostaje i istnieje aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy uciekający przed Niemcami Sowieci podpalają klasztor, podpalają kościoły, ale co stało się z obrazem, tego nie wiadomo. Dzisiaj ojcowie karmelici powrócili tutaj i naprawdę to są święci ludzie i dzieło, które tutaj robią, jest niesamowite. Działają dla społeczności, uczą języka polskiego, prowadzą bardzo szeroką działalność charytatywną i przede wszystkim powodują, że to miejsce na nowo odżyło. Że ten zniszczony, zaniedbany klasztor dzisiaj jest znowu żywym miejscem. I za to jest piękne dzieło i mam nadzieję, że przetrwa kolejne stulecia.
A teraz dowiemy się, dlaczego Berdyczów był nazywany ukraińską Jerozolimą. To, co teraz widzicie, to żydowski cmentarz w Berdyczowie. Jedyna pozostałość po wielkiej społeczności Hasydów, którzy przybyli tutaj już w dziewiętnastym wieku za jednym ze swoich liderów, Icakiem Lewi. Hasydzi wielbili Boga, tańcząc, śpiewając, radując się. I był taki moment w historii Berdyczewa, że dziewięćdziesiąt procent mieszkańców to byli Żydzi. A w przededniu drugiej wojny światowej prawie połowa. I właśnie ta połowa, te trzydzieści osiem tysięcy ludzi zginęło zamordowane przez Niemców w pierwszych dniach wojny. I dzisiaj został po nich tylko ten cmentarz. I żegnamy Berdyczów. I naprawdę warto tu przyjechać. To kawał historii Polski, Ukrainy, Izraela. Naprawdę niezwykłe i niesamowite miejsce. Do zobaczenia.